Cześć, dziś będziemy otwierać mega boxy. <laughs> Dobra, więc ja otwieram najpierw e, Big Boxa. No i otwieramy. Nic nie ma.
I Kuba.
E, no i teraz... E,
Jasiek.
nie, teraz, teraz ja, teraz ja.
Znowu ty?
Nie ja, no ja nie, znaczy ja nic nie trafiłem.
No teraz ja.
Teraz Wiko i uwaga, znowu nic nie trafił i...
Ale dobry. O Jezu, X D. O!
Dobra, traf coś!
Coś!
S P dur! S P dur! To jest ten gorszy, co? No dobra, ale S P do Rosy.
Ale ja nacisnąłem, widzisz, X D.
S P do Rosy!
A sobie jeszcze jakieś skrzynki, czy nie?
Au, nie, już nic nie ma, dobra, więc tyle.
Przecież kartę masz.
Tego ci nie otworzę, ty kidzie.
Two thousand years later.
No i teraz wam pokażemy, jak e, ogólnie e, potoczyła, potoczyły się gierki w moim Championship Challenge. <clears throat> Tutaj akurat trzy przegrane, no byłyby dwie. Hubert i y, y, Ruska Choinka, z którymi grałem, no to mieli dwie przegrane, <laughs> ponieważ mi się przypadkiem zamiast na zwykłym Gem Grabie zagrało Gale'em na Championshipie, no i grałem sobie tak na lajcie, a się okazało, że przegrałem. No i zaraz już przechodzimy do pierwszej gierki. Okej, więc no tutaj taka pewnie jedna z żałosnych gierek, yy, ponieważ no Gem Grab no to zawsze jest ten początek, co się trafia na bardzo łatwych przeciwników. Na tej mapce ja zawsze gram Rosą. No taka już jest tradycja, że jak jest ta mapka, to ja gram Rosą. Po prostu tak już jest. Yy, Na tej mapce też właśnie chyba wbiłem Rosę na dwudziestą piątą rangę. No tutaj po prostu bardzo dobrze się nią czuję, jak nią gram. No i tutaj, <clears throat> jak widzicie, osiem bit. Jak widzicie, osiem bit tutaj w krzaku, yy, się, znaczy on zginął. No ale oczywiście tu widać, że on nie ma tego Star Powera do osiem bita na co dzień, bo sobie go wybrał ten drugie życie, chciał się nim pobawić. No jak wiemy, oczywiście na trzy versus trzy zawsze jest lepszy Star Power pierwszy. Obojętnie jaki tryb trzy versus trzy, jedynie na duo i solo jest lepszy ten drugi. No ogólnie no Wiktor też obserwował te gierki, co nie?
No.
No i co o nich powiesz? Pod koniec było takie napięcie trochę, no bo troszkę tam błędów było.
Na tym hejście było trudno, ten jeden.
Znaczy powiem ci, że oczywiście pokażemy te najbardziej fajne gierki, te najbardziej też fartowne i w ogóle. No i wiadomo, nie? Że po prostu tak, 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 tak.
Ten jeden hejst musisz pokazać, jak te małe bonusy.
To właśnie wszystko muszę pokazać, te najlepsze gierki. Tutaj oczywiście w ogóle dzisiaj sobie zakupiłem ten Star Power do Gale'a. On jest mega, mega fajny. Yy, ze stunem. Yy, On jest mega dobry, ponieważ no, możecie sobie zatrzymać jakiegoś przeciwnika na chwilę. Dobra, przechodzimy już tutaj z gierki. Dobra, więc mamy już pierwszą y, gierkę na batoniku, czyli Bounty. Aha, i tu jest odwrócona mapka, nie? <laughs> Więc no bekowo. Odwróconą mapkę mamy, jak widzicie. E, no taka właśnie się gierka zdarzy.
Ale tutaj też było trochę łatwiej, bo można podpowiadać, jak ktoś ogląda.
Ostatnio jest taki błąd. Y, tak, właśnie Wiktor nam tu podpowiadał, jak ktoś szedł, to wiedzieliśmy to, znaczy przynajmniej ja wiedziałem, no bo siedział obok mnie. E, więc no ja miałem taką przewagę właśnie, że wiedziałem, gdzie kto jest, bo oczywiście wiadomo, my tu teraz na powtórkach widzimy wszystkich w krzakach, no ale w zwykłej gierce nie widać przeciwników, po prostu się ich nie widzi. No i tutaj, jak widzicie, Bulla jeszcze trzeba dojechać. No ogólnie nie polecam wam grać, dobra, może na niskich pucharkach, nie polecam wam, to znaczy na niskich pucharkach ok, ale na wyższych nie polecam wam grać Shelly, Bullem i w ogóle postaciami na blisko. Na tej mapce na Bounty jest to no słabe. I pomyślicie tak, no są krzaki, Bull jest dobry w krzakach. Więc no jak mi to wyjaśnić? No tak to wyjaśnię, że ta mapa, zobaczcie, jak ona się szybko niszczy. A zauważcie, że Bull wcale nie jest taką postacią, która mało niszczy krzaki, to samo z Shelką. Te postacie bardzo niszczą krzaki swoimi ultami. Shelly jak użyje ulta, to naprawdę bardzo, bardzo sporo krzaków niszczy, a Bull też cały taki może pas zniszczyć, nie? Dlatego nie zdziwcie się, jak y, wasz sojusznik weźmie na przykład na tą mapkę Piperkę. To będzie dobry jego wybór, ponieważ jak weźmiecie tutaj Piperkę, to możecie naładować sobie ulta, no i jak naładujecie już sobie tego ulta, to poniszczyć krzaki, no i później macie taką przewagę.
Tutaj nawet koltem można ugrać.
Znaczy, no Coltem tak średnio, nie, Colt akurat...
No ale jednak rozwali krzaki, nie?
No niby tak, no ale on to raczej zrobi w takim pasie, nie. Ja bym tu Colta nie zabrał akurat. No ale właśnie...
Znaczy jakby się, jakby się przemieścił na bok.
Znaczy przede wszystkim dobrymi postaciami tu będą Tara, Bo, Brock i Piperka. To będą najlepsze postacie. One, no, praktycznie zawsze są grane. No więc tutaj kolejna... No dobra, więc teraz przechodzimy do kolejnego trybu, czyli Siege'a. No i tutaj mieliśmy właśnie taki team, jak widzicie. No właśnie ja akurat grałem sobie Gale'em. Tutaj właśnie nam się wydawało, że to był team. No ogólnie to też teamu oni, jeśli chodzi o postacie, to też nie mieli najgorszych postaci dobranych. Nawet spoko mieli postacie. No tutaj niestety oni swojego bossa tam już wezmą, y, y, już zbudują. No i on teraz idzie w naszą stronę. Niestety tutaj y, Dominik akurat bardzo często ginął. Dominik to jest jakby co, ruska choinka.
No i tutaj ten Sandy zginął. Gene chciał nas tu przyciągnąć i dziurę zrobiłby też w tym, w tej ściance. No ja już wyskoczyłem, postanowiłem, że ja już wyskoczę po śrubki. No i to była nawet spoko taktyka, bo wystarczyło później tego Sandiego odstraszyć. No jak się go odstraszyło, no to już było spoko, no bo reszta dopiero dochodziła na środek. No i tutaj zestunowałem Gina. Ten stun jest naprawdę super star powerem. Jakbyście się zastanawiali, który jest lepszy star power, pierwszy czy drugi, zdecydowanie pierwszy. Drugi jest w porównaniu do pierwszego bezużyteczny. Drugi tylko daje to przyspieszenie. E, ogólnie to jak tu gracie Brockiem, to właśnie dobra jest ta taktyka z tym, żeby rozwalić ten murek. E, no więc wam to polecam, ponieważ boss szybciej idzie do e, sejfu, więc no tutaj trzeba przyznać, że to jest e, dobra taktyka. No i tutaj już chyba niszczymy. Aha, nie, jeszcze nie zniszczyliśmy, no ale ja tutaj przeczekałem. No i postanowiłem, że sobie tutaj fajnie skoczę. No jak widzicie, tutaj wlatuję i pyk, koniec gierki, więc gierka też dość szybka. No i dość fajna. Lecimy z pierwszą gierką. Tutaj wzięliśmy team taki, no po prostu tak sobie wzięliśmy ten team, ale on jest trochę słaby. On byłby dobry, on był, to był najlepszy team yy, parę championshipów temu. Nie wiem, czy nawet nie na ostatnich championshipach. On był mega, mega dobry ten team, no ale przez to wejście na przykład Gale'a, przez y, ten gadżet do Brocka, no niestety lepsze są teraz inne teamy, więc y, no tutaj, no to był zły wybór. E, no i byliśmy pewni po prostu na przegraną, bo zobaczcie, już się zapowiada źle. No ten Daryl, y, Gale, Gale bardzo dużo robi, no naprawdę Gale'em to teraz zauważcie, że prawie wszędzie można grać. Ta postać tak, no współczuję osobom, które y, nie kupiły ze względu na to, że Gale był słaby, y, tego Brawl Passa poprzedniego, no bo teraz jak na złość ten Gale jest mega dobry, ale na szczęście jest on teraz jakby wartości epickiej, jest na niego szansa na dropnięcie, tak jak na Epika. No i tutaj teraz Hubert próbuje załatwić jego Brocka, niestety Brock nie zginął. No ja tu też zginę. No zobaczcie, jak tu w ogóle, to jest tragedia, to jest tragedia, proszę państwa, naprawdę to jest masakra. No jak tutaj zobaczycie właśnie, tu,
I teraz daj na safe, kurde, zobacz. Teraz ile H P zostanie.
tak, no dobra. I my tam idziemy e, raszować to. I no my tu ogólnie bardzo dobrze defensywnie graliśmy. Zaraz zobaczycie, jaka tutaj będzie makabra. I zaraz zobaczycie, jak naprawdę przykro mi, aż e, naprawdę przeciwnicy przykro mi, e, że mieliście taką nieprzyjemną sytuację. Mam nadzieję, że przeszliście ten championship, e, ale no naprawdę mieliście tutaj pecha. E, zaraz zobaczycie, o co mi tutaj chodzi. No tutaj, jak widzicie, zblokowany Daryl. No i tutaj już leci Rusek z ultem. I patrzcie na to! Patrzcie na to! Lecą sobie. Tutaj Brock nie trafił i zobaczcie, sto czterdzieści cztery H P.
Jak my się darliśmy, to było takie niesamowite, naprawdę niesamowita gierka, no musicie przyznać, sto czterdzieści cztery, jeszcze widzieliście tego Broka biedaczka, ten Brok, tak, a on trafił kurde w prawo.
Znaczy, gdyby trafił, to byłby koniec.
Biedny.
Może mu palec ujechał.
Nie, bo on się zestresował chyba, chłop. Się nie dziwię. No patrz, Gale jeszcze zaraz zostanie zjedzony przez węża, lol. Jeszcze wam pokażę już składem zmienionym, jak zagraliśmy. No bo też nie chcę wam tutaj pokazywać, wiecie, tego składu gorszego. Tylko no musiałem wam pokazać po prostu, jaka epicka gierka wyszła. Ale no nie chciałem pokazywać wam tylko tej epickiej gierki z tym teamem złym, bo chciałbym wam pokazać, jak poszło na przykład z tym lepszym teamem, którym przeszliśmy Heista. Tutaj Hubert odepchnął, yy, Ruska choinka skoczył tam, yy, zginie zaraz, ale i bardzo mega dużo poobijał, więc to trzeba przyznać, że tu dobrze. Tutaj nie wiem, co się stało z tym gadżetem jego. Chyba walnął w ścianę po prostu chłop.
Palnął w ścianę.
Yy, no i tutaj, o, ładnie snajpił. No i tutaj teraz rozbijają te krzaczki. Ja tutaj dałem smutną minkę, już nie pamiętam dlaczego, bo chyba dedłem. No i teraz y, mamy tutaj no dość łatwo, no bo jak widzicie nikt tu nie broni sobą. No i tutaj no nie mają jak tego obronić, ja tu podchodzę, no i narka. Więc no gierki na hejście są zawsze mega szybkie. No i teraz gierka na Brawlballu. Tutaj troszkę się baliśmy tego teamu, znaczy no ja tak nie do końca, no ale Hubert i y, Dominik tak troszkę się bali tego teamu. E, bo no tutaj na pewno Gale, no to wiadomo, jedna z najlepszych postaci w grze teraz. Tak w sumie jak mister P.
My pozmienialiśmy ten team, jak grali, graliśmy ty i Jasiek.
mister P też. Tak, bo ja dzisiaj jeszcze z Jaśkiem i Wiktorem grałem yy, na właśnie drugim koncie. To nam poszło do yy, trzynaście, niestety tylko trzynaście winów. W sumie to aż trzynaście winów. Yy, bo no niestety trafiliśmy na typów, co mieli po trzydzieści tysięcy.
Ale to już na sam koniec dopiero, bo tak na początku to nie byli jacyś tacy.
No, na początku to było tak słabiej, słabi byli, nie? No i tutaj, jak widzicie, padają. Jest mega łatwo. Jeszcze tutaj. No właśnie tutaj jak na ostatnią gierkę to było dość łatwo. Ja tu jeszcze chciałem wejść właśnie, bo ona mnie spowolniła, no ale i tak wszedłem, więc dużo jej to nie dało. No gierka jakaś taka na Brawlballu. Tam mieliśmy też właśnie przegraną jedną na hejście mieliśmy, no jedną przegraną na Brawlballu. No plus ja jeszcze miałem przegraną tą z randomami. Ale to wam nie będę pokazywał, bo co wam pokazywać taką gierkę z randomami. No i tutaj y, użyłem mojego gadżetu.
Ale ta przegrana nie była celowa.
Nie, nie, ta na początku to ja w ogóle totalnie przypadkiem. Ja myślałem, że gram zwykłego Gem Graba w ogóle, nie?
Bo chciałem wbić sobie na siedemset tego Gale'a, no i co w sumie zrobiłem nawet. No teraz, no kurczę, tam widzę, że oni tą piłkę cały czas trzymają. Ja nie wiem, czy my to zrobimy na ten, na jeden zero, czy my to zrobimy na dwa zero, ja już nie pamiętam. No ale tak czy siak, gierka nie najtrudniejsza. No i ja już się nie doczekam tego mojego Star Powera do mistera P. Tutaj przypadkiem w ogóle dałem tego ulta, bo ja miałem tam w ogóle, chciałem tak naprawdę od początku yy, tego yy, tam strzelać po prostu, a użył mi się ult. No i tutaj Hubert trafił, więc gierka dość szybka. Yy, no i to chyba na tyle by było w dzisiejszym odcinku. Yy, więc to by było. <laughs> Więc to by było na tyle. Zapraszam jeszcze do klubu oczywiście naszego, czyli Gołąbki.
To jest to, to i zapraszać. <clears throat>
No i jak będzie miejsce, to zapraszam oczywiście. No, jesteśmy teraz w sto dwudziestym drugim klubiem w Polsce.
A jeszcze dwa miesiące, jeszcze dwa miesiące, czy tam trzy miesiące temu byliśmy czterysta dwadzieścia.
<laughs> No, więc fajnie, że tak wyszło. No i oczywiście zbieramy sobie cały czas, robię questyki, więc się nie obawiajcie, jeśli czekacie na film o Surge'u, to ja tutaj przygotowuję skrzyneczki jeszcze, więc może jakiś opening będzie, co wy na to, ten, co wy na taki opening jeszcze mi napiszcie. No i napiszcie też w komentarzu, jak wam poszło na championshipie, czy graliście z ekipą, czy z randomami. No i napiszcie też, czy w ogóle kiedyś zrobiliście piętnaście winów. Okej, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie, my się z wami żegnamy, nara.
Nara.